Siemanko, witam w kolejnym odcinku, może nawet tyle w kolejnym, co po, po, po chwilowej przerwie. E, tak jak widzicie, w końcu u mnie podsiewy. E, czego tak późno? Tak jak wspominałem, pogoda taka była nieciekawa, jeszcze dwa dni temu w sumie padał nawet śnieg. Także dzisiaj mamy końcówkę kwietnia, dopiero podsiewamy. U was podsiewy miesiąc wcześniej. W tam, tak samo w tamtym roku u mnie dwa trzy tygodnie były wcześniej. Aczkolwiek zobaczcie, wegetacja jeszcze, wegetacja jeszcze nie ruszyła, także jeszcze spokojnie możemy podsiewać. Dzisiaj działka sześć hektarów, ja zaraz przeniosę się do ciągnika, żeby nie tracić czasu, bo, bo mam sporo tej roboty, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda w polu. Patrzcie, tu mamy kretówki, tą starą trawę. Zobaczcie, jaką robimy, robimy rewolucję tutaj. Wszystko pięknie pozagarniane. Wał wciska nam nasionka, także, także jest, jest, jest super. Eee, już trochę podsiałem też wczoraj, które nie nagrywałem, już miałem pełną kartę. Zobaczcie, jak się wcina też wał w tą glebę. Także mówię, fa fajnie, fajnie to wygląda. Eee, myślę, że myślę, że będą e, ładne wschody. Co do jeszcze co do zestawu, jeżdżę z przednim wałem, oczywiście najlepszym ciągnikiem, czyli Fendziorem. <laughs> Się się śmieję, bo, bo tutaj też mówicie o John Deere, czego Fendt nie John Deere, ale to wspominałem w ostatnim odcinku. Jeżdżę z przednim wałem, bo za chwilę ruszam dalej na, na czyste siewy. Także zrobimy sobie kółeczko, ja opowiem parę słów, kamerka na głowę i jazda. Dobra, jesteśmy już w ciągniku, także ruszamy. Dość fajna, ładna łąka. E, tak jak mówię, około sześciu hektarów tutaj, także sobie na spokojnie idziemy te dziesięć, dziesięć na godzinę. Tutaj mam ustawione na około tysiąc trzysta obrotów minimalnie, już nie ustawiałem w komputerze, tylko dałem sobie na, no tutaj, że tak powiem, na ręcznym gazie, a jeżdżę na T M S-ie, także jak ma za ciężko, bo tam zaraz zobaczycie, jest kawałek takiej górki, gdzie dość sporo wyrywamy mchu i tych resztek, a nie będę ukrywał, agregat mam bardzo, bardzo agresywnie ustawiony. No z tego względu, że jest to stara łąka. Też tutaj mówię, dużo tych... Właśnie też wspominałem o mchu, zaraz pewnie napiszecie, że pewnie słabe P H, to po co tu siać. Było tu wapnowane na jesieni, było wapno granulowane, po prawie półtorej tony rzucone, dobre wapno, pokazywałem je u mnie na kanale, które też stosuję, także wiem, że na pewno to P H tu podniosło. Nie badałem teraz próbki gleby, wcześniej było przed pięć, teraz myślę, że będzie tutaj około pięć i pół, także tutaj już podsiew e, ma rację bytu. E, co do, co do samego podsiewu, to mówię, że tutaj akurat tak będę trochę pokrótce mówił. E, dzisiaj e, odcinek z podsiewów, w kolejnym odcinku pokażę wam czyste siewy u moich e, też klientów, widzów zresztą. Także trochę, trochę wam pokażę, tam jest dość fajna okolica, to będą Będą widoki, a mówię, to, może nie mam dużo tych siewów na wiosnę, jeżeli chodzi o areał, ale zrobiła się teraz pogoda, no i każdy tak wiadomo, chce, chce jak najszybciej, żeby mógł przyjechać, posiać. Także mówię, jest po parę godzin snu i, i zapierdziel niezły, bo też są dojazdy do pól i tak dalej, także no, no pracuję na, na pełnych obrotach, także działamy, działamy. Też mówię tutaj a propos snu, kurde, dwie czy trzy noce praktycznie cały czas podchodzą do nas wilki, a do, dokładniej jeden wilk pod gospodarstwo, no i nasze psiaki dość mocno ujadają. Mam nadzieję, że w końcu ten samotny wilk wejdzie do nas na to gospodarstwo i się z nim psiaki szybko uporają, bo i kurde, spać praktycznie przez tego wilka nie można, no bo psy czują, no i jest cały czas wycie i darcie się w nocy. Zamknięcie nawet by pewnie nic nie dało, z tego względu, że no one i tak będą go czuły, nie? Także tutaj to by nic nie zmieniło, a też a propos tego wilka, no to w sumie właśnie ten oto osobnik kilka dni temu znajomemu zjadł psa, także dość mocno panoszy się tutaj przy domach u nas ostatnio, a znajomemu to dosłownie spod drzwi wyjął psa. Pies nie był na łańcuchu ani nic, biegał koło domu tam około dwudziestej drugiej wieczorem i normalnie przyszedł hab i, i, i do lasu, bo to był mały akurat e, piesek, no to z naszymi już na pewno nie, nie będzie przelewek. Myślę, że jeżeli właśnie tutaj już te dwie, dwie, trzy noce są niespokojne, to że jest świadomy, że raczej sobie nie da rady, no ale, ale chodzi w okolicy, no i, i psy go czują. Ale no w sumie wracając tutaj do podsiewu, bo tutaj o, widzicie też prawie na tysiąc osiemset obrotów wchodzi fendt, także no dość mocno tu mam ustawiony ten agregat i nie żałuję. Chcę, żeby ta usługa była wykonana jak najlepiej, bo wiadomo, do, dobre efekty to, to i dobra reklama dla mnie, także to jest akurat prosty, prosty temat. Eee, tutaj jeszcze a propos właśnie podsiewu, mm, jaką mieszankę w ogóle tutaj sieję? Eee, do podsiewu siejemy tutaj około dwudziestu kilogramów, znaczy się dziewiętnaście, o, dziewiętnaście i osiem wyszło na próbie kręconej robionej dwa razy, czyli siejemy pod te dwadzieścia, dwadzieścia kilo na hektar. Eee, jest to mieszanka A G osiem. Z tego miejsca zawsze to zamawiam, podsiewaj trawy kropka p l, także jeżeli ktoś chce skorzystać, to ja tam zapraszam na stronę. Co też do samych nasion, no mówię, ja tutaj akurat skupiam się na materiale siewnym z, te, z tej firmy, aczkolwiek jak tam klient ma własne, własne nasiona, to, to oczywiście tak samo wykonuję usługę. Nie mam z tym żadnego, żadnego problemu, także też różnych nasion, różnych marek sieję nasiona, różne, różne mieszanki, także już trochę tego, trochę tego się przewaliło i, i mówię, tutaj akurat klient nasz pan, że tak, że tak to ujmę. Co do samego tutaj jeszcze stanowiska, dość fajne jest, dość równo, bo na przykład wczoraj tam podsiewałem takie Dość mocno nie, nieużytki i w lasach państwowych dokładniej. E, także tam no to, to była rewolucja. Nie, szkoda, że nie miałem właśnie tak kamery, żeby nagrać, ale w pewnym miejscu, no to jak na skarpie nie zaczęło zsuwać na dół. Właśnie wydawałoby się, że było kilka dni pogody, e, że obesła, tutaj nic bardziej mylnego. Mamy, mamy te bieszczadzkie gliny e, z wierzchu fajnie sucho, a tylko zerwiemy, zerwiemy darń, czy te pięć centymetrów w głąb gleby, no i mamy ślizgawicę mokrą. Także wczoraj mówię, już jechałem na stoku e, bokiem, myślałem, że będzie zaraz mnie musiało jakieś L K T wyciągnąć do góry, no ale jakoś się, się sam wydrapałem, na szczęście. Ale mówię, tutaj są warunki u nas, u nas dość ciężkie. Taka łąka jak teraz, którą tutaj podsiewam, widzicie, to dla mnie, e, no kurczę, odskocznia, że tak ujmę. Wiele nie, wiele nie trzeba myśleć, jeżeli chodzi o samą jazdę, żeby nie narobić bajzlu i, i można utrzymać tą prędkość na fajnym poziomie. Ja tutaj dziesięć na godzinę podsiewam. E, może, może można by i więcej, aczkolwiek chcę, żeby tutaj e, te nasiona trafiały bezpośrednio przed wał, a, a nie fruwały. Też widzicie, wał dość mocno, e, znaczy nie jest oblepiony, tylko chodzi mi, że cały agregat jest dość mocno brudny, bo wczoraj siałem takie, e, nawet takie lekkie bagienka, bym powiedział. Także o, nawet widać po samym ciągniku, jak mi e, błoto chlapało. Wróciłem na bazę w sumie praktycznie koło dwudziestej drugiej, także no, no zeszło i już od, od rana, mm, od piątej, od piątej już praktycznie siejemy, tylko się rozjaśniło i, i jazda, jazda w pole. Także mówię, tutaj te podsiewy. E, to jest w sumie chyba ostatnie stanowisko, jakie w tym roku podsiewam. A nie, jeszcze mam jedno. E, bo, bo chcę to wszystko zrobić przed majówką, potem już nie ma sensu, wegetacja ruszy i, i podsiew nie będzie miał sensu. Co do samego podsiewu, właśnie ja tutaj podsiewam mieszanką A G osiem. E, jest jeszcze mieszanka, z której korzystam, A G czternaście. Różni się to tym, że A G czternaście jest... E, A G czternaście to w, w udział w mieszance same życice, a tutaj w, w ósemce mamy festololium, które głównie robi robotę w tej mieszance, dziesięć procent koniczyny, e, życice. Mm, właśnie oprócz tego bardzo duży udział życic, dlatego ona też się nadaje do podsiewu. Trzeba o tym pamiętać, że jeżeli wybieramy e, mieszankę do, do podsiewu, to po prostu musi być bardzo duży udział życic, żeby nasiona nam kiełkowały, jeżeli mówimy, żeby nam szybko nasiona kiełkowały i były konkurencyjne, jeżeli mówimy o podsiewie, podsiewie wiosennym, a na podsiew jesienny, czyli na przykład ten Końcówka sierpnia, wrzesień, no to jest już mniejszy z tym problem z tego względu, że no ta, ta darń już jest bardzo taka osłabiona, bym to ujął, że już nie czerpie zbytnio składników pokarmowych i bardziej przygotuje się do przezimowania niż do, do ruszenia z wegetacją i wtedy możemy dość, dość mocniej pokombinować, jeżeli chodzi o skład i o gatunki. Nawet bym powiedział, że praktycznie wszystkie mieszanki nadają się do podsiewu jesiennego, a, a tylko nieliczne nadają się do podsiewu wiosennego. Też w niektórych rejonach Polski, co warto wspomnieć, mówi się, że podsiew wiosenny nie ma sensu i, i tylko podsiew jesienny. O co chodzi? Głównie, głównie ma to, ma to rację bytu przy glebach suchych, piaszczystych, gdzie no nie mamy zbyt dużo wody wiosną, tylko, tylko głównie jesienią i wtedy po prostu, jeżeli nie ma wody wiosną, to wiadomo, że te nasionka nam nie będą kiełkowały, tylko po prostu zostaną w glebie, a potem jak już będzie stara, bujna trawa i przyjdzie deszcz, no to to będzie zbyt duża konkurencja i presja, żeby nam to, to wszystko wyrosło. U mnie bym powiedział, że jest to temat pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo mamy mokre wiosny i nie ma raczej z tym problemu, tak jak w tamtym roku robiłem podsiewy, wszystko powychodziło, ba, nawet w tamtym roku tutaj pozdrowię, pozdrowię chłopaków, czyli Macieja, Łukasza, Kosę T V, Przemka Martyniuka, Case Puma Team Lubelskie Marcina, u których wykonałem siewy czy podsiewy i no i w sumie praktycznie wszędzie podsiewy wyszły, zresztą Łukasz tam sam Kosa T V wrzucał na, na swój kanał efekty, także tutaj nie ma, nie ma zbytnio wiele, wiele co więcej mówić. Też wtedy właśnie byłem prawie że na Podlasiu i na Lubelszczyźnie. Też dostaję zapytania odnośnie właśnie czy będę na, na Lubelszczyźnie i tak dalej. Myślę, że akurat tutaj wiosnę skupiam się na moim rejonie, bo też, bo też miałem pogodę to tamto taką jaką miałem i nie opłacało mi się, szczerze powiedziawszy, na, na kilka hektarów jechać dalej, bo to wiadomo, transport i wszystko, no to, to żebym za, na sam transport zarobił, no to nie ma, nie ma jakiegokolwiek sensu, gdzieś te maszyny muszą się po prostu zwrócić choć trochę. Yy, I yy, przesunąłem to na ewentualną jesień, także może, może na, na w tym, nawet nie tyle na jesień, tylko gdzieś tam w sierpniu, yy, w połowie sierpnia ruszę trochę dalej, tam w stronę Lubelszczyzny. Tutaj akurat pozdrowię też widza, widza Piotrka, który korzysta z moich usług i który tutaj cały czas, że tak powiedzmy, śledzi, śledzi moje poczynania i, i tutaj właśnie często dosyć pyta co, jak, gdzie i kiedy, bo u niego siałem, podsiewałem i, i też tutaj chcę dalej kontynuować e, współpracę. Myślę, że dzisiaj odnośnie podsiewów to będzie tyle. Nie chcę łączyć tego odcinka z czystymi siewami, bo, bo to trochę, trochę inna bajka, tam mówię, będzie fajna dość okolica, urokliwa, także w kolejnym odcinku będą, będą czyste siewy, tam będą też różne mieszanki traw, to że może trochę wtedy więcej poopowiadam o samych trawach. E, tutaj mówię, pourabiam się Pourabiam się przed majówką e, z siewami, podsiewami, podsiewami, głównie z siewami, jeszcze coś po majówce zostanie czystych siewów. I ruszam ostro z, z polem pod kukurydzę. Hmm, czy nie za późno? Jeżeli teraz jeszcze nie mam nawet wywiezionego gnoju. No ja się nie martwię, bo na dwa rozrzutniki teraz będę odpalał fligla. Zobaczycie też fligla w akcji, bo pytacie często, czego go nie używam. Zobaczycie fligla, także na dwa rozrzutniki. Myślę, że tydzień będzie gnój wywieziony pod te wszystkie moje poletka, zwłaszcza że no wszystko mam wokół tak zwanego komina. No to jest blisko, nie ma daleko jeździć, także tydzień gnoju, z dwa dni orki, z dwa dni uprawy, nawóz to tam pół dnia i siew, i siew dzień, także z dwa tygodnie myślę i będzie kukurydza. A nie martwię się tym, że dwa tygodnie z tego względu, no że ja raczej się nie spodziewam niż przed piętnastym, dwudziestym maja posieję, gdyż no badam temperatury i u mnie jeszcze w nocy jest po dwa trzy stopnie, także no ta gleba, w ogóle było zimno i było dość sporo opadów, ta gleba nie zdążyła się nawet jeszcze ogrzać, także dla mnie nie, nie jest wyznacznikiem tutaj akurat termin, że to będzie piętnasty, dwudziesty czy dziesiąty, tylko no będę na pewno przede wszystkim badał temperaturę gleby. Nie mówię, że będę czekał do ostatniego momentu, że będzie, że jeszcze się nie ogrzeje do czerwca, ja już będę, że jeszcze będę nadal czekał, nie będę siał. Chodzi o to, że też wybierałem mieszaniec Flinta z Dentem i Flinta, dwie odmiany Pioniera, V O dwieście czterdzieści i dwieście pięćdziesiąt. <clears throat> Także może najwyżej jak będzie te stopień czy dwa mniej niż zalecany, już, już wjadę ze względu, no, że ten Flint toleruje, toleruje chłodniejsze gleby, wilgotniejsze, także no mówię, tutaj akurat był dobór specjalnie, specjalnie pod to. No ja się z wami dzisiaj żegnam z pokładu Fędziora. Działam dalej, także bo, bo dzisiaj czeka mnie dość, dość spora trasa. Dzisiaj ruszam na okolice Sanoka i Leska. E, nawet, nawet, nawet może dalej. Zobaczymy. Mam tam kilkanaście hektarów, mamy godzinę ósmą dziewiętnaście. Tu myślę zejdzie mi od około dziewiątej, po dziesiątej pewnie będę tam e, już, już na miejscu, także działamy do wieczora i, i trzeba, trzeba robić przed majówką. Na majówkę się najwyżej trochę odpocznie, aczkolwiek e, to tak święto mi dość, dość średnio wypada, jak dla mnie. Wolałbym, gdyby nie było wolnego, bo, bo wolałbym jeszcze robić, robić w polu. No dobra, no to dzisiaj dzięki, cześć i siemanko.